Hej widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Tycoona i dzisiaj, jak widzicie, jest ze mną Okluseczka i tutaj po mojej prawej stronie, a waszej lewej jest jeszcze jedna pani, ale zaczniemy od Okluseczki.
Cześć widzowie, dzisiaj jest taki nietypowy odcinek, bo ze specjalnym gościem będziemy budować y, wielki, luksusowy autobus.
No, no i teraz przedstawię wam gościa specjalnego, czyli Ala Kirę. Ala Kira, możesz się teraz przywitać. Już się tutaj przy... No, no i możemy zaczynać. No to, to co, budujemy kolekcjoner pieniędzy. I jak ja tu mam niby zarobić? O, trzydzieści dolarów. Co ja mogę tu niby kupić? Jak widzicie, mamy nową tutaj osobę, już nie jest tylko z nami Okluseczka, tylko jest też tutaj nowa pani.
I pamiętajcie o dzisiejszym live'ie.
Tak, pamiętajcie, dzisiaj sprawdzałem dwa razy i już problemy techniczne mi nie wyskoczą. Też mi było wczoraj bardzo przykro, bo chciałem tego live'a zrobić. Ale o kamer na kamerkę nie liczcie, kamerki nie będzie.
Nie mam za bardzo pieniędzy.
Tutaj koleżance, pewnie już tą osobę kojarzycie, ponieważ ona się pojawiła na shortcie z oceniania skinów i ja załącznik do tego shortca podam oczywiście w opisie. Czy ta osoba jeszcze chce coś powiedzieć, Alakiro?
Chyba nic, ale idę budować swoje, swój autobus.
Dobrze, mój też będzie bardzo rozwinięty.
No wiesz co, Elf, ja będę u ciebie.
Dobra, Okluseczka. Ty jesteś w sumie u mnie zawsze.
Po to ci, po to, to ci nie zapłaciłam trzech milionów, żeby nie mieć u ciebie noclegu.
Ogólnie widzowie, jak wiecie, miałem dzisiaj, miałem dzisiaj dużo spraw do załatwienia, bo mówiłem to wczoraj na odcinku, czy dzisiaj nawet na poście.
Ale miało być jeden odcinek, ale mi się udało, bo ja wam zawsze nagram więcej odcinków. Jutro oczywiście też będą odcinki, a już mam dużo gości specjalnych na jutro załatwionych.
Ogólnie to tak naprawdę ja go przekonałam tylko do tego odcinka.
Tak, bo miało go nie być, bo ja już się powoli do live'a szykowałem. Mam nadzieję, że widzieliście posta.
I co?
No, starałem się, ale powiem wam, że ten internet dzisiejszy też mi tak wariuje. Ale spokojnie, jest lepszy niż, za, niż na odcinku z Ukradnij Labubu. Bo wtedy to była jakaś masakra, ale względnie wyświetlenia, nawet wam się podobało takie coś. Taka maniana. Okluseczko, ty sobie tu tańczysz. Idziemy do Alakiry, chodźcie.
Ja jestem od razu przed Za tym bardzo rozwiniętym kamperem jest.
Dobra, to nie będzie jakoś daleko. Dobrze. Jak do mnie to jest autokar, bo autobusy...
Jak
No w sumie też.
Ej, bo to stoi w miejscu, to jest tylko efekt.
To po co ty skaczesz, okluseczko?
Bo tak szybciej się przemieszcza.
A, dobra. A czemu auto jedzie tyłem?
Bo wycofuję.
O, jestem. Witam, Alakira. Już tutaj wskakuję. No też może...
Dawid, Dawid, Dawidek Elfik zawsze mówi ale Kira, ale Kiry. Takie podkreśla to
Tak, bo do mnie to jest Alakira.
Tak.
Alakira.
Tak.
Dobra, idę do siebie.
Kto umie tańczyć tak jak ja?
Ale rozbijam mój samolot. Znaczy, autobus. Samolotu też chcę nagrać, dlatego mi się myli. Bo ogólnie jak ja nagrywam odcinki, jak, jak ja nagrywam odcinki, to ja je nagrywam spontanicznie, nie mam żadnego scenariusza, bo to nie jest jakaś seria. Ja ogólnie odcinków nie ustawiam. Nie wiem, czy wiecie, widzowie.
I ogólnie postaram się Dawida namówić, że jak wam się ten filmik spodoba, to żeby nagrał ze mną więcej odcinek.
No może coś nagram jeszcze. A może coś nagram, a może nie. Bo jestem słodkim elfikiem, siema, siema. Pamiętajcie, jeśli chcecie z nami zagrać dzisiaj na live, to mnie dodajcie do znajomych. Ja wam przyjmę, albo kluseczkę też możecie. Tu macie moje nick, tu macie moje I D.
Możecie, bo też będę na live'ie.
Tak, też będzie na live i jeszcze kilka innych gości specjalnych. Live będzie świetny. I bodajże na zapraszam, shortcie też wam przypnę. Były informacje odnośnie live'a, bardzo fajnie, pisałem to pół godziny, ale się udało.
Chociaż trochę długo, to się udało.
No, bardzo mi się nie chciało tego pisać. Nie chciało się tego pisać wcale, ale napisałem. Dywan se kupię. Piękny dywan. Wygląda jak ta podłoga. Okluseczka się idziesz? Szkoda, że nie... A tu jest zmień kolor, pewnie za Robuxy, jak wszystko w każdej grze.
Tak, tak, Robuxów.
Ja nie mam już Robuxów, ale doładuję sobie i będziemy wydawać.
Tak.
Może nawet na następnego live'a, ale cichutko ja nic nie zdradzam o live'ie. To wiedzą tylko osoby, goście specjalni na live'ie. Oni wiedzą, że będzie. Ale
nic...
Nie.
Tak, wiedzą niektórzy. Już możecie się domyślić, kto będzie.
Ja wiem, że nie wiem, że wiem, że będę.
Jeszcze nie wiem, o czym będzie ten live, ale wiem, że będzie fajny. Informacje będą, więc śledźcie profil i na moim profilu macie też link do kanału na WhatsAppie, więc jak chcecie jeszcze mieć na WhatsAppie, żeby wiecie, ja tam też piszę informacje, też dzisiaj dopisałem,
Jak no to możecie sobie wejść. No właśnie, więc możecie zobaczyć.
Sama jestem na tym kanale i bardzo mi się podoba.
Tak.
Oczywiście profilowego zgadywać nie musicie, jest identyczne.
Jak Ale...
Jak tutaj. A ogólnie widzowie, nie wiem, czy żeście widzieli posta dzisiejszego. Przed chwilą go w sumie wstawiłem, może jest śliczny.
Ale
Pół godziny tą scenerię urządzałem, bo mi jak zawsze internet zacinał.
Ale...
Zawsze wszystko robi przynajmniej pół godziny, żeby wyglądało pięknie.
Ostatnio opis do filmu z nagrywaniem nagrywałem godzinę.
No, więc widzicie, jak dla was stara.
Jakbym ja jeszcze montował te filmy, oprócz jakiegoś wycięcia czy wklejenia, to ja bym jeden film nagrywał trzy dni.
to I byście
mieli daily, co, to byście mieli free daily, codziennie, co trzy dni film.
A dzisiaj ogólnie sprawy...
Ja nie mam bobuksów, ja nie chcę mieć kupować za bobuksy.
A ja miałem bobuksy, ale wydałem. Żeby, żebyście mieli fajnie na live. Spokojnie, mam i V I P-a, i premium, więc... Mam też mansion, więc w małym domu live'a nie będziemy robić. Spokojnie.
A ja jeszcze mam muzykę.
Ale na Brookhaven?
No.
To ty masz V I P-a i premium?
No. I mansion!
A ja mam... Y, ja mam premium, muzykę, dwieście na godzinę.
To też mam.
Konie.
A to koni to ja nie kupuję, ja nie jestem jakimś koniarą, ani koniarem, nie wiem, czy się to odróżnia jakoś. Ogólnie widzowie, nie... No, nie wiem, czy widzowie wiecie, ale muzyki nie będziemy mogli mieć, bo YouTube się mnie czepia, że wykorzystuje prawa autorskie, czego nie wykorzystuję, bo to jest muzyka z gry. A...
Potwierdzam.
I w połowie filmów tych starszych, co nic jeszcze nie mówiłem, możecie już zauważyć, że nie ma żadnych dźwięków. Wszystko musiałem wykasować.
Potwierdzam, są tylko dźwięki, które Dawid sam nagrał, albo, przepraszam, Elf sam nagrał, albo po prostu bez dźwięku.
No większość filmów mamy bez dźwięku, ponieważ szanowny YouTube no niestety uważa, że wykorzystuje do tego prawa autorskie.
No.
Więc nie możemy zrobić niestety z dźwiękiem, bo nie chcę wam tego potem wycinać,
a no nie powiem, trochę to smuci.
Elf, biegnę do ciebie.
Dobra, Elf, y, dobrze, okluseczko.
Wiem, wolelibyście pewnie z dźwiękiem, choćby minimalnym, ale wolę nie ryzykować, bo jednak wiecie, trzy upomnienia i koniec kanału.
Dobra, proszę, okluseczka, idę z tobą do Dawida. Bo jakby jest mój kamper, y, ja na to będę mówić kamper, przepraszam, jak was to denerwuję. Ja na to będę mówiła kamper, a za mną, a za mną jest od razu kamper Glosi.
No. Widzowie, ogólnie rozwój naszych kanałów, mojego kanału mi się wydaje, że jest trochę taki, bo gra- w ogóle wam gratuluję, bo nie wiem, jak żeście to zrobili, ale wbiliście dwadzieścia subów w tak naprawdę jedenaście dni.
Ja mam kanał od dwudziestego. Naprawdę, ja już mam dwadzieścia subskrypcji, a kanał mamy od dwudziestego. Ja byłem taki w szoku, jak to zobaczyłem, ale bardzo się cieszę, gratuluję.
Jestem u ciebie!
Super, gdzie jesteś, Ala Kira?
Ala Kira.
Ja tak będę gadał, bo mi się tak podoba.
Bo wolę, żebyś do mnie gadał po imieniu niż Ala Kira, bo nie mam pytania na imię Ala.
No dobra. Dobrze, Darix, jak wolisz.
No, już bardziej wolę dać niż Ala Kira.
Ja po prostu muszę przywyknąć.
Nie mogę cię ograć, a szkoda.
Ja, ja ci dam szkoda. Czemu mi cały czas się włącza bieg za sto robuxów sprint? Ja wolę chodzić. Ogólnie rozwój tam bardzo, ba, bardzo się cieszę, że mamy dwadzieścia subów. Będzie dużo osób.
Jestem już u ciebie.
Super. Ogólnie będzie dużo osób na live, nie tylko takich widzów, ale będą też... Ja wam powiem, na ten moment mam potwierdzonych tak. Yy, dwóch. Na ten moment już mam trzech gości specjalnych, z czego część mi jeszcze, no niestety...
Że jednym będę też ja.
Tak, ta pani. Na Brookhaven nas możecie znaleźć, no ciężko, wystarczy nas do znajomych dodać i będzie łatwiej. Ale jak wolicie po- przekopywać serwery, mogę wam tak podpowiedzieć, że live'a nie zacznę o godzinie dwudziestej, tylko o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem. Ale tam będę wam tylko pokazał, jak ozdabiam z ekipą domek, bo spokojnie nie będziemy w takim zwykłym domu, tylko w ozdobionym. A w dodatku niezwykłym domu za premium czy zwykłym, tylko, za do, tylko domem z mansion, czyli tymi największymi, co w ogóle trzeba mieć game...
Pewnie za V I P a.
Nie, nie ma za V I P a domu. V I P kosztuje tysiąc robuxów i domu nie dali.
No. Ale za to mam...
Przepraszam was za mojego brzydkiego skina, ale no ja nie mam nerwów, nie mam planu kupować.
A no to ja wydaję na Robuxy miesięcznie. To są... To jest abonament dla mnie.
Ej, gdzie mi zbudujesz z, y, scenę?
Żadnej sceny nie dostaniesz, zapomnij.
To gdzie ja mam tańczyć?
Na tapczanie. A czemu tu mam rzeczy niepokupowane jeszcze? O, o dywanik.
Dobra, ja idę do ciebie, bo muszę poszukać do bez kampera.
To nara Darix, do potem.
Zaleceń. Ogólnie widzowie, ja już się live'a doczekać nie mogę. Tylko że wczoraj ja bym wam najchętniej już wczoraj zrobił tego live'a, w ogóle byś, ale no niestety problemy techniczne. Bo nie wiedzieć czemu musiałem odczekać dwadzieścia cztery godziny, ale już mogę. Ogólnie ten film będzie koło dwudziestu pięciu minut, bo mi się bardzo fajnie kamper buduje.
Znaczy, no wiecie, autobus. Darix mnie zmówiła. Cały czas mi to mówi o, y, kamper. Co to za syf? A to nie moja robota. Okluseczka, chodź tu.
Nie umiem tego zrobić.
Ja, ale przecież tylko ja tu i okluseczka teraz jestem. Kto tu tak naświnił? Kto tu taki bałagan zrobił? No ej.
Ale ja jestem u siebie.
No to ja zaraz idę do Darix i idę jej normalnie zrobić syf. A.
Co ja robiłam, tylko chodziłam.
Tak. Nie no, ja rozbijam swój kamper, ale dobra, podejdę do was, żeby zobaczyć u was, jak wam idzie. Ja już nie mam pieniędzy, niech mi się hajs zbiera. Przez tą teksturę tej drogi ja się jakoś tak... Ten kamper oddala ode mnie, to ta, jak, taka iluzja optyczna. A co jest w sklepie do kupienia? Ładna w ogóle rameczka. W ogóle zamierzam w późniejszym etapie, tak wam tylko zdradzę, zrobić grę. Już nawet mam zaczętą, ale... Ciii, nikt nic nie słyszał. Tak zdradzę tylko tytuł Magical Adventure. Kto umie angielski, to wie, co to znaczy. A to ty jesteś do tyłu, idę do okluseczki.
Wiem, co to znaczy. Magiczne drzwi.
Nie.
A myślałam.
Ale mówię wam, gra będzie bardzo ciekawa, ale żadnych plików, nic wam więcej.
Czemu mnie tam cały czas kieruje? A widzę, że wy wszyscy do tyłu, ja jestem najlepiej rozwinięty.
Dlatego, że ja przez cały czas jestem u ciebie.
Ja mam okluseczko dwadzieścia cztery tysiące. Jaki tu jest bałagan! Idzie sprzątaczkę zatrudnić?
Nie, ale kiedy to posprzątasz, kasę dostajesz.
Co z tego? Łazienka tu będzie.
Pięć tysięcy.
No na... Toaleta. No bo ona cały czas u mnie siedzi.
No teraz już nie. Ja mam nadzieję, że odcinek wyjdzie fajny, że będzie dobrze tutaj Darix słychać. Bo ja się bardzo... Bo ja nigdy z inną osobą niż Okluseczka nie nagrywałem. Wiele razy sam nagrywałem, na przykład Among Usa, Minecrafta, czy Cooking Simulator, do którego wrócimy za niedługo, tylko... No. A w ogóle myślę, że jutro czy pojutrze wrzucę też odcinek z... Czego? E, Restaurant Tycoon dwa, bo mi tam pisał widz, em, żeby nazwać kucharza Roman. I ja go tak nazwę, bo obiecałem, że nazwę tak osobę, która będzie. I to napiszę.
Uwaga, uwaga. Mam trzydzieści dwa tysiące.
A to ja mam dwanaście, wydając cały czas bez przerwy. Ale ładna toaleta. Po co komuś książki? Dobrze.
Jak tam wejść?
Kluseczka, pójdź sam.
Ja idę.
Ale bałagan, ja tego nie idzie. Idzie kupić sprzątaczkę.
Idzie to posprzątać.
Ale ja nie umiem. Mogę usiąść na sofie, ale...
Elfik, ty po co ma Robuxy, żeby ich nie wydawać na sprzątaczkę?
Mam sprzątaczkę. Serio? I sprząt...
Kluseczkę.
Nie, prawdziwą, okluseczka jest u ciebie.
A gdzie ty jesteś, za? Czy przed radiem?
No za. Znaczy przed, przed. Przed Dal X. Gdzie? Ale lagi. Znaczy nie laguj. Ładnie sprzątaczka. Znowu mam czysto w mieszkaniu. Znaczy w, w autobusie.
Się Dawida mówić na jakieś... Y,
Za niedługo będziesz miał Lamborghini.
Takie, takie inne trochę. Na przykład postaram się Dawida Elfa namówić na Bedwarsy.
Na Bedwarsy. Oryginalne planuję nagrać. Mam nawet osobę, z którą możliwe, że to... A na Robloxie to ja tyle w Bedwarsy grałem, że ja jestem profesjonalistą.
Mamy skiny za Robuxy.
Wydałem na te, wydałem na te Bedwarsy na Robloxie ponad dziesięć tysięcy Robux. Więc...
Tylko pojawiło.
A, a to moja przyszła ci posprzątać. Ale
Ja nie mam sprzątania i to od razu poszło.
<laughs> do mnie wróciła.
Gdzie masz ten syf?
Jest jakaś sprzątaczka i sprząta dalej.
To nie
Bo to jest stolik!
A. Chciałem sp- stolik posprzątać.
Ej, taki ja dosłownie już mam cały ciepły komputer, nie?
No, mój to już nie takie rzeczy nagrywał. Ostatnio nagrałem, kiedyś na samym początku nagrałem dziesięć odcinków pod rząd i wytrzymał. Ale ja mam też nowy komputer. Skrzynka narzędziowa.
Ja tego laptopa trzymam na kolanach i mnie już kolana, i mi się kolana grzeją i mnie to już nawet boli.
A. No mi się wydaje, że już powoli będziemy kończyć odcinek. Ale jeszcze może trochę kupię. Bo już jest ponad dwadzieścia minut.
Myślę, że
Elf, ja już idę.
Dobra. To zrobimy jeszcze ostatnie pięć minut odcinka od teraz. Dobra, sześć, żeby było ładnie.
Tam do ciebie już.
Dobrze.
Było fajne zakończenie.
Tak, musimy razem zakończyć odcineczek wszyscy.
O, Kluseczka, ty jesteś u elfa?
Y, nie.
Ale ona tu dojdzie sobie. Ta moja sprzątaczka ciężko pracuje, więc dobrze.
Ej, dobra, ja już widzę elfa. Co? Ty masz drugie piętro?
No, może.
A ja nawet jeszcze pierwszego nie skończyłam. Ogólnie przez chwilę byliśmy sami na serwerze.
No tak.
Dobra, blokuję tutaj wjazd. Nikt mi tu nie wejdzie teraz do tego autobusu.
Elf, biegnę już do ciebie.
To dobrze, dobrze. Mam tutaj fajną platformę. Drzep terenowy, ale...
To znaczy, że za mało gotówki.
Dobra, idę na drugie piętro, ja trochę rozbuduję. Mam, proszę bardzo. Gdzie jest ta Dobra, zaraz będziemy mogli zakończyć odcinek.
Masz Lamborghini, sprawdź, czy możesz nim jeździć.
Nie, bo jest za Robuxy, jak wszystko tutaj. No jest budowniczy. Siema, ja, ja cały czas muszę...
Mój, weź w jednym miejscu.
A co ty już chcesz kończyć? No dobra, no to chodź na drugie piętro.
Czekajcie na mnie.
Czekamy na okluseczkę i zakończenie robimy. Ona jeszcze jest w tyle, to ja zdążę jeszcze coś kupić. Ogólnie możliwe, że z tego będzie więcej niż jeden odcinek. A co do serii Oceanarium, to nie wiem. Bo wiecie, takie Oceanarium, ale wersja z głosem, no.
Przemawia to do mnie nawet. Musicie mi w komentarzach napisać, czy
chcecie Oceanarium Part już trzy, czy nie. Ja bym zrobił chętnie, nagram.
Dawid, mam do ciebie propozycję. Jak się na nią zgodzisz, to widzowie będą mieć yy, yy, dużo tego. Jak zdobędziesz tysiąc subskrypcji, pokażesz twarz.
Nie ma takiej opcji. Żadnej twarzy nie będę pokazywał, nie. Na milion co najwyżej.
Tysiąc subskrypcji, specjalne tysiąc subskrypcji musi być. I na sto subskrypcji też musi być. Ja tego dopilnuję.
Spokojnie, mam już pomysł, co zrobię na sto subskrypcji, ale nic nie powiem.
I ja chciała być na tym odcinku, od razu cię uświadamiam.
Zbiorę wszystkich gości specjalnych na ten specjał i będziesz na pewno. Chyba że będziesz zajęta, nie wiem.
No, zobaczymy.
Okluseczka długo jeszcze.
Już biegnę.
A ogólnie jak...
Bo ja na ciebie będę gadać inaczej, tak jak nie lubisz.
Jak?
Łosoś.
Tak mi masz nie gadać. Bo to będzie ostatni odcinek i do live'a też cię nie dopuszczę, jak jeszcze raz mi tak powiesz.
Ogólnie teraz to powiem, jakby y, łosoś to jest ksywka Dawida, której Dawid nienawidzi.
Więc to nie jest moja ksywka, tylko moja męczarnia. I jeszcze raz mnie tak nazwiesz i do live'a cię nie dopuszczę. I na tym odcinku, i ten odcinek się nie pojawi, jak mnie jeszcze raz tak nazwiesz.
No dobra, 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 ej.
No, od razu lepiej.
No kurczę, kaj ty śmiesz.
No gdzie jest ta okluseczka? Długo... O jest! Dobra, to kończymy odcineczek. Chodźcie tu. Ja staję po środku, wy po bokach stańcie, to będzie najlepiej. Będzie to mega wyglądać.
A mogę ci na głowie?
Nie, nie. Dobra, robimy coś mega. Chodźcie mi wszyscy na głowę, po kolei. Ale nie, bo ja mam żabę, szkoda żaby. No, już po żabie. No, wskakuj. Dalej, X, szybko.
Ja nie wiem, czy ja skoczyć. O,
Dobrze, widzowie, <laughs> więc tą krzywą wieżą kończymy odcinek. Pamiętajcie o live'ie, bo on powinien się wyrobić przed live'em, chociaż jest osiemnasta, jak to nagrywam, więc nie wiem, czy zdążę do dwudziestej to opublikować. Ale pamiętajcie o live'ie, musicie na nim koniecznie być. Wysyłajcie nam zaproszenia do znajomych. Goście specjalni będą, nowych jeszcze załatwiam. No a więc do zobaczenia. Okluseczka tutaj też tańczy, ja też coś zrobię.
Papa, zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapki w górę.
Pa!
I pojawcie się na live'ie.
Tak, na live'ie też musicie być. Pa, pa, do zobaczenia!